Jak już stanie i będzie gotowa.
Rozpoczyna realizację jakiejś inwestycji, buduje jakiś budynek,
Akkor legkevesebb ötven évre gondolkodik.
to perspektywą, jakby, którą bierze pod uwagę w realizacji inwestycji, jest około pięćdziesiąt lat. Czyli myśli w cyklu pięćdziesięcioletnim.
Akkor ebbe bele kell foglalni, hogy milyen lesz Európa jövője, milyen lesz Kelet-Európa jövője, milyen lesz Lengyelország és milyen lesz Poznań jövője.
I w założeniach projektu należy zastanawiać się nad tym, przewidywać, jaka będzie przyszłość Europy, jaka będzie przyszłość Polski, jaka będzie przyszłość Poznania za pięćdziesiąt lat i w ciągu tych pięćdziesięciu lat.
Úgy gondolom,
Która się rozpoczynała w Poznaniu, starałem się przekazać właśnie tą cegłę z tego też sprzed stu trzydziestu trzech lat, tej fortyfikacji miasta Poznania, żeby ona połączyła, żeby ona połączyła tę historię starego dworca miasta Poznania z tym nowoczesnym, nowoczesnym dworcem. Myślę, że będzie to miła, miła pamiątka z tego.
Dlatego niezwykle ważne jest, żeby to było wrażenie maksymalnie dobre, wrażenie, które da mu poczucie, że jest w Europie, że jest w miejscu pięknym i to piękno go uderza od pierwszego kroku, który robi, wysiadając z pociągu. I to nas po prostu niezwykle cieszy. Chciałem życzyć inwestorowi i wykonawcy, aby wszystkie prace przebiegały bez żadnych zakłóceń, żeby ten ostateczny efekt mógł nas cieszyć już wkrótce. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, Poznaniacy lubią, jak w Poznaniu się buduje. To jest rzecz oczywista, bo każde tego typu przedsięwzięcie po pierwsze świadczy o tym, że Poznań się rozwija, że pojawiają się w Poznaniu inwestorzy, którzy, tak jak mówił pan prezes, założyciel Trigranitu, postrzegają dobrze perspektywy tego miasta. I to nie tylko w trakcie najbliższych kilku lat, ale także w dłuższej perspektywie, że będzie obejmowało terminale autobusowe, że będzie połączone z poznańskim tramwajem, że będzie wielofunkcyjne i będzie takim miejscem, gdzie spotykają się ludzie, ludzie, którzy podróżują, zarówno podróżują daleko, jak i podróżują w ramach regionu, w ramach metropolii, czy tylko i wyłącznie na terenie miasta Poznania. Ale pewnie także ci, którzy przyjadą, bo będzie się tutaj działo coś ciekawego, coś, co ich interesuje. Więc niewątpliwie będzie to ten punkt, który będzie najsilniej łączył poznaniaków, najsilniej łączył z całym naszym otoczeniem. Także zatem ważna jest niezwykle jakość, w jakiej to będzie wszystko zrealizowane. Tak, żeby dobierane materiały, tak jak mówił to pan marszałek, stanowiły pewną wizytówkę dla tych wszystkich, którzy do nas przyjeżdżają, a dla nas poznaniaków stanowiły powód do dumy, że jesteśmy nie tylko miastem prężnym gospodarczo, nie tylko miastem z dobrymi perspektywami, ale przede wszystkim miastem ładnym, sympatycznym, przyjemnym, miastem radosnych ludzi. Ja jestem przekonany, że już na euro to udowodnimy, że tacy właśnie są poznaniacy, a ten obiekt będzie pozwalał nam to udowadniać jeszcze przez wiele, wiele lat. Także inwestorowi, wykonawcom życzę sprawnego przebiegu realizacji, a potem owocnej działalności. No bo jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć, bo rzeczywiście to jest też element bardzo ważny. To jest początek inwestycji na tym terenie. Życie gospodarcze mówi, że jak robi się pierwszy krok, to potem robione są kroki następne. W związku z tym myślę, że jest to pierwszy krok do zagospodarowania czegoś, co poznaniacy nazywają wolnymi torami, a tak naprawdę nowego wielkiego obszaru inwestycyjnego w samym środku Poznania, tuż obok dworca kolejowego. Więc jeszcze raz powodzenia we wszystkich działaniach inwestycyjnych.
I czekam z, z niecierpliwością na zakończenie tej inwestycji. Dziękuję bardzo.
Piszemy w nim, kto w jakim dniu się spotkał, że byli z nami także reprezentanci parlamentu, samorządu terytorialnego, administracji publicznej, przedstawiciele mediów, przedstawiciele inwestorów. Prace budowlane rozpoczęły się wiosną dwa tysiące jedenastego roku, a ich całkowite zakończenie. Za moment murowania ja mam prośbę tutaj od dziennikarzy, od fotoreporterów, jak będzie ten moment murowania aktu erekcyjnego, żeby mieli możliwość wykonywania swoich obowiązków zawodowych w pracy, żeby mogli zrobić dobre zdjęcia, dobre ujęcia. Także wszystkich naszych gości proszę również o uwzględnienie tej prośby. Tu są takie pamiątkowe, my Państwu po, po uroczystości umyjemy i zapakujemy, przekażemy na pamiątkę takie pojemniki na cement, na zaprawę. Będzie prawdziwe murowanie. Ale zanim to nastąpi, to jeszcze brakujące podpisy. Do drugiej w nocy właśnie dzisiaj, żeby to pierwsze i drugie metalowe, stalowe wklęsłe zamontować. Ciężka, skomplikowana operacja, takich wklęseł sześćdziesiąt jeden ma się pojawić nad nowym dworcem, nowym dworcem autobusowym P K S i nad galerią handlową. Jeszcze będzie poświęcenie. Proszę o pozostanie jeszcze tamtych.
Powoli.